Crawl on my belly till the sun goes down. I'll never wear your broken crown. I took the road.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. W dzisiejszym odcinku Kina Poleca, lub nie, kolejny film godny polecenia. Film o tytule Godność Wol... Pff, wytnie się. <laughs> Nie, pewnie nie wytnę, bo zapomnę. Ale nieważne. Film o tytule Wolność słowa. Opis jest teraz na dole, Kina. Opis jest teraz na dole, nie łapkami w... Dobra. Wolność słowa. E, słuchajcie, tudzież Freedom's Riders, jak ktoś woli. E, słuchajcie, to jest film e, dramat. Był już, była już animowana czarna komedia, był już horror, czas na dramat. Ja nie jestem fanką dramatów, naprawdę nie lubię oglądać dramatów. Ten film obejrzałam, bo oglądaliśmy go na uczelni, na, na zajęciach. Już nawet nie pamiętam z czego. Ale oglądaliśmy go na zajęciach i powiem wam, że bardzo mi się spodobał. Ja ogólnie jestem fanką Młodych Gniewnych. Znaczy tej pierwszej części, bo ta druga to już taka. No, ale pierwszej części jak najbardziej. I y, ten film jest y, w podobnym klimacie. Mamy nauczycielkę, która jest świeżo po studiach, pełna optymizmu, pełna zaangażowania, pełna zarąbiście kolorowego, wiecie, taka mentalność, tak, że po prostu ona tam wejdzie, oni ją pokochają, będą grzeczni, będą świetnie ze sobą współgrać i w ogóle będzie cudownie. Trafia ona do klasy, do klasy bardzo podzielonej pod względem grup. E, mamy Meksykańców, mamy czarnych, e, mamy białego. <laughs> Jeden się uchował. Słuchajcie, tych ras jest, jest wiele i tych podziałów jest, ten po, te podziały są takie bardzo widoczne. Jedni są nastawieni agresywnie wobec drugich. No i na to wszystko trafia sobie Hilary Swank. Pięknie wystrojona, ubrana w perły. W momencie, kiedy u nich bieda w domu piszczy, wybaczcie, ale po prostu alergia. W momencie, kiedy u nich bieda w domu piszczy, ludzie się zabijają na ulicach. Ale nie, ona, ona ma te perły i ona wchodzi tam taka naprawdę z wielką nadzieją. No i jak nie trudno się domyślić, oni szybko jej tę nadzieję zabierają. Okazuje się, że klasa jest bardzo problematyczna, która nie chce się uczyć. No wiecie, oczywiście nie mogła sobie trafić od razu na klasę wybitną, jako że jest nową nauczycielką, więc trafiła do tych, powiedzmy to, najgorszych.
I jej zadaniem w... tutaj będzie zainteresowanie ich swoim przedmiotem, zwrócenie ich uwagi na to, co jest ważne i przy okazji pokazanie im, że oni też są dla kogoś ważni. Ona wpada na świetny pomysł. Każe im pisać dzienniki. Prosi ich o, o to, żeby codziennie coś napisali. Mogą jej zostawić do przeczytania. Co prawda zawsze się zastanawiam, jak oni wtedy w tym piszą, no mniejsza o to. <laughs> Ale mogą jej zostawić do przeczytania. Mogą jej nie zostawiać do przeczytania, ale żeby codziennie coś tam od siebie wpisywali. W tym czasie dzieje się oczywiście wiele rzeczy złych, wiele bijatyk, wiele strzelanin. Dochodzi do zamordowania, czy inaczej, jest strzelanina, ginie chłopak. Chłopak, który jest znajomy jednej grupy, grupy osób, która, która jest w klasie, a znajomy grupy przeciwnej zastrzelił tego chłopaka. No i dochodzi do rozprawy sądowej. Świadkowie są, tylko teraz trzeba zeznać, kto tak naprawdę zabił, kto zaczął i dlaczego. Oczywiście to wszystko jest cały czas, wiecie, tutaj z jednej strony w klasie budowane jest takie poczucie jednak, że, że wszyscy są równi, że starają się ich jakoś tak połączyć. Tam jest bardzo fajnie po- pokazana zabawa w linię, że stawia dwie różne grupy po dwóch różnych częściach sali i prosi, żeby wyszły na przykład osoby, którym zastrzelono przyjaciela, tak? Którym zastrzelono dwóch przyjaciół, trzech. I oni tak do tej linii podchodzą i wtedy te dwie grupy zauważają, ile tak naprawdę mają wspólnych cech. Jednak trzeba podjąć decyzję, czy wesprę swoją, że tak powiem, grupę lokalną, ludzi, z którymi się wychowałam, czy powiem prawdę, ale tak naprawdę pomogę wrogom, potencjalnym wrogom, którzy w klasie są moimi przyjaciółmi. Słuchajcie, to jest bardzo fajne pokazane tutaj wojny gangów, znaczy nie wiem, czy można fajnie pokazać wojny gangów, ale wiecie, o co mi chodzi. Ciekawe ujęcia, naprawdę fajnie widać zmiany w tych ludziach. Ja bardzo lubię filmy, gdzie, gdzie widać przemianę bohaterów. No i tak naprawdę cała, cała zabawa zaczyna się, kiedy młodzi zaczynają się interesować Holokaustem. Znowu zabawa i Holokaust w jednym zdaniu, tylko ja tak potrafię. Ale wiecie, o co chodzi. Zaczynają się tym interesować, e, jadą do jakiegoś tam muzeum, po czym czytają dzienniki, czytają dzienniki Anny Frank.
No i postanawiają pewną panią, która się Anną Frank gdzieś ją tam chowała, zaprosić ją do siebie. Ona oczywiście siedzi w Europie, oni siedzą w Stanach, więc to nie jest najłatwiejsza sprawa, ale muszą się połączyć, aby, aby ją do siebie przyciągnąć. Słuchajcie, film nie jest jakiś... Nie ogląda się go źle. Ja go, ja go oceniam, znaczy, boże, nie ogląda się go źle. On jest bardzo dobry, naprawdę jest bardzo dobry. Jeżeli ktoś lubi tego typu klimaty, to ja was zachęcam do obejrzenia. On jakoś nigdy nie widziałam jakiejś jego wielkiej reklamy. Nie przypominam sobie, żebym widziała, żeby on leciał w telewizji. Film jest z dwa tysiące siódmego roku, zresztą tak jak przed chwilą, znaczy dla was parę dni wcześniej, <laughs> dla mnie przed chwilą, Mgła, o której mówiłam. Zachęcam was do obejrzenia. Dodatkowy atuk tut Patrick, czyli doktor McDreamy z chirurgów, Love. Także jeżeli macie ochotę, zapoznajcie się z filmem. Jeżeli już go oglądaliście, bardzo możliwe, że wam odświeżyłam. Może sobie obejrzycie go znowu. I co? I to tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was kina, trzymajcie się i cześć!